Ej, on porzucił.
Yy,
Idę.
W takim razie cię nie lubię, no i
startujemy. Nowa piosenka, nowa piosenka Luczka i Pimpka.
Ciekawe, że on jest... A nie, patrz jaki wyżej.
zrywam z tobą przyjaźń. Łączą nas kości, Pimpek nie zapomina.
Aha, bo to jest trailer.
Nie kość, kość i nie ma.
Trailer, przepraszam. No mam już piosenkę, no. Mam.
Nie, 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 nie.
Moja pierwsza reakcja na to będzie.
Ja nie, weź sobie, weź.
W moim czerwonym domku mam tylko czerwone rzeczy. Zachód słońca oglądam, kiedy na czerwono świeci. Znowu szukam moich kości, powiedz mi, gdzie one są.
Nie, nie
Pokochałem
Ja nie chcę, no wiesz, po co on daje takie rzeczy?
oglądałem jeszcze tego, pierwsza moja reakcja.
kości, gdy miałem niecały rok. Jak miałem niecały rok, to pokochałem niebieski. Ale czemu nie czerwony? No bo od niego
O!
Ale nie, bierzcie, proszę was, bo potem wkurzymy.
Ja lubię niebieski. Niebieski jest dobry, ale niebie, niebieski jest
Gdzie była Zuzia?
Tutaj.
dobry, ale czerwony,
Ona się zasikała podobno. Zuzia siedziała gdzieś?
Tam.
Gdzie?
Tam!
ale czerwony też jest dobry.
Zobacz.
Nie, bo teraz jest mini event, chcę to zobaczyć.
Czerwony też jest dobry.
O nie, tu jest na ziemi.
jest lepszy. W takim razie cię nie lubię, no i zrywam z tobą przyjaźń.
Niech nie zrywają przyjaźni.
Łączą nas kości, Pimpek nie zapomina.
Fajna piosenka.
Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość.
Idzie, ja przebiorę.
Fajna piosenka. Y, musiałem na chwilę zatrzymać, ale dobra, dalej lecimy.
Chcę tylko kość, kość,
No, tutaj przed chwilą było widać coś fajnego chyba.
zapominaj. Nie kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość.
Do. O. O, leży sobie w kościach.
Nienawidzę takich gości. Powinien nic nie dawać.
W kościach leży. Dobra, lecimy dalej.
Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, marzy mi z kości się cały dom. Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość.
Od razu wpada w ucho.
Do pierwszego tego, nie? Nowy sezon?
Od razu ta piosenka wpada w ucho.
Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko
Je wierzę.
kość, kość, marzy mi z kości się cały dom. Wychodzę na spacer i mijam kolegi chatę. Widzę w oddali patyka, może to
To jest patyk?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
jednak kość, pyszna kość.
A, kość!
Podchodzę bliżej, wtedy dokładnie zobaczę.
A gdzie, czemu tam Pimpek stał w oknie?
A Pimpek mnie wyprzedza
Nie! Pimpek, nie zabieraj mu tego.
i wyrywa mi ją z rąk. No co za gość, oddaj mi to. Nie, jest moja.
Sześć minut.
Niech odda.
Luczek jest bardzo fajny. Oddaj Luczkowi, tutaj ci zaznaczyłem.
Aha, pode mną było muzykę.
Przecież pierwszy tu biegłem, no i pierwszy widziałem ją.
Ja, ja będzie...
Czemu Pimpek mu to zabrał jak no... Jak... Czemu Pimpek mu to zabrał jak...
Ja będzie minuta.
To on pierwszy ją znalazł.
No to co? Przecież leży na moim trawniku, tu gdzie jest mój dom.
I co z tego? Co z tego? To, że on pierwszy ją zauważył, to, że on pierwszy do niej pobiegł, to nie znaczy, że Pimpek ma mu ciągle zabierać.
O nie, o nie, ona nam spadła! Znów nie kość, kość i nie mam dość, dość.
Nie mam dość. A, jakby co ja to śpiewam, ja tego, ja to pierwszy raz, tylko ja to śpiewam, bo tutaj na dole są takie napisy, dlatego no.
Wiesz, jak robi się białego bambika?
Chcę tylko kość, kość, chcę tylko kość. Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, marzy mi z kości się cały dom.
Bardzo wpada w ucho.
Kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość.
No bardzo wpada w ucho.
Kość, chcę tylko kość, kość, kość i nie mam dość, dość, chcę tylko kość, kość, marzy mi z kości się cały dom.
Kogoś chyba ratować. I teraz on czuje złą jakby...
No, no to, no. O, Ikea.
Nie wywalił się.
Yy, no to, no to dajcie znać, czy chcecie więcej e, takich reakcji na te piosenki.
Ja pamiętam, jak pierwszy raz do mnie ten Robert przyjechał i raz zasiedziałem, czekaj, on grał, miał, zdobyła pierwsze miejsce, a ja taki...
Yy, I da, napiszcie w komentarzach, yy, no mam nadzieję, że ktoś mnie w ogóle ogląda. Napiszcie w komentarzach ten, kto mnie ogląda. Yy, napiszcie w komentarzach, yy, czy chcecie reakcję na piosenki.
Ej no! Nagrajmy to teraz, od sześciu minut. Nie no, od dwóch minut. No jeszcze jeden minut, sześć minut.
No to dobra, to co? Nara.
Jeszcze.